Grupa przyjaciół wraca z wakacyjnego ogniska. Rozbawieni, w dobrych nastrojach, oby tylko zachowali zdrowy rozsądek. Wojtek, dawaj, wchodzimy! Najwyraźniej Sebastianowi wakacyjna atmosfera udzieliła się aż nadto. Nie tylko zamierza podjąć śmiertelne ryzyko, ale do tego samego namawia również kolegę. Na szczęście Wojtek zdaje sobie sprawę z zagrożenia. Zdecydowanie odmawia. No nie mów, że się cykasz! Wojtek usiłuje powstrzymać przyjaciela przed zrobieniem głupstwa, ale ten go nie słucha. Stój! Zatrzymaj się! Uff, całe szczęście, że Sebastian ma mądrzejszych przyjaciół niż on sam. Uratowali mu życie. Bądź odpowiedzialny, nie dotykaj urządzeń energetycznych i nie pozwól na to swoim znajomym. Porażenie prądem średniego czy wysokiego napięcia oznacza zawsze śmierć lub poważne kalectwo. Tauron Dystrybucja ostrzega. Prąd w zasięgu? Włącz ostrożność.